Siemano, witajcie, ja jestem Andrzejex i dzisiaj z nami jest Lucario.
Siema, siema.
I trolujemy dzisiaj graczy na BedWars. Tak, będziemy ich tak trollować, żeby wyszli z gry.
Moje tak.
Wyszli z gry. Będzie naprawdę hardkorowo.
Nie trudne, ale do wykonania.
Ej, stary, u na- koło nas są ezy. Dawaj, pierwsze się zbroimy. E, Zbroimy się w dobre itemki.
O,
I ich jedziemy.
co do nas? A nie, to jakiś, jakiś pros, bo on robi speed bridging, ty.
Co?
Speed bridging, gościu.
Uuu, lala.
Człowieku, to gramy, bo on teraz idzie z górą od, do nas. Trzeba się obudować.
A ja mam firebola.
Trzeba się budować, także no.
No serio, nie wybuchło go.
I będę z łapki bił, ja i będę z łapki bił.
Ej, on jest easy. A ten drugi to on seta nie ma.
To z góry zrobić trapy, bo on jest zrobi ten, no.
To rób z góry trapy, a ja idę pozbierać na jakieś itemki.
O, w sumie.
O, chopiał dobre ity.
Co robię?
Dobra, mam firebola.
Trzy. Raz, dwa, trzy. O nie, idzie do mnie, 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 nie. Nie, no chłop wie, że chcę mu trapa zrobić, no.
Spadł!
To to idź.
O kurde.
Trapa zrobić. Ale to dobra.
Trapujemy Stevena BedWars.
Zrobię takie drzwi, żeby przeszedł specjalnie gość.
A ja, a ja będę w niego rzucał fireballem.
Idzie do mnie.
Prawie <laughs> sknokałem go z firebola. X D.
Nie! Dos-, doskoczył tu, doskoczył to, ale zrzuć... Nie. Uważaj, bo jest u nas.
Un.
Doskoczył tam, naprawdę.
Kto? Kto?
Po prostu i... Że nie doskoczył.
Nope, nope, nope. Kto nam zniszczył?
Tu doskoczył po prostu. Niebieski, on idzie do nas.
Co? Ej, dawaj. Chodź do bazy.
Czekaj. Ja im zrobię trapa ostatecznego.
I tylko proszę, nie dednij.
Tyka. Teleportacja po prostu. A? Wiem, co zrobię.
Dobra, ja zbieram na T N T K.
Szkoda, że tu schodów nie ma, to bym tak fajnie zrobił coś. Zabiję go.
Tylko proszę cię, błagam cię, nie umrzyj.
Spadł! Schody mu zniszczyłem i spadł.
X D. Ej, ty... Ej, czekaj, to jest dobrze? Mogę przejść?
Dziura. No, to nie za bardzo. Więc wiesz.
Ym... Nie, prawie zginąłem!
Awka mam.
Prawie! Fuck, fuck, fuck!
Oj!
Fuck! Nie, nie!
No.
Nie, nie!
No nie.
Dawaj, ty ich jedziesz, ty ich jedziesz, ty ich jedziesz, ja się tu do ciebie tepnę. Dawaj, jedziesz ich. Tak, żeby była beka.
Mam ich tro...
Tak, żeby była beka.
Chodź gościu, chodź.
Dawaj, tak, żeby była beka. Tak, żeby była beka. <laughs> Ej, on się cofa. Oni już wiedzą. Dawaj, <laughs> jedziesz ich, jedziesz ich. Ogólnie jeszcze, jeszcze o łapki w górę nie prosiłem. piętnaście możecie zostawić, byłoby bardzo spoko. Za tego trolla. I za to jak Lucario...
Nie!
Nie, Lucario!
Blok zniszczyłem.
Umarłeś.
Nie ten blok zniszczyłem.
Dobra. No to ale co? Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków z trollowania graczy, zostawcie łapkę w górę i subika i miły komentarz, a ja się z wami żegnam, więc elo.